W Afganistanie ma dziś dojść do pierwszej wymiany jeńców między władzami tego kraju a talibami. To część porozumienia pokojowego zawartego pod koniec lutego przez Stany Zjednoczone i talibów w sprawie wycofania z Afganistanu sił międzynarodowych dowodzonych przez U S A. Z afgańskich więzień wypuszczonych ma zostać co najmniej stu talibskich bojowników w zamian za uwolnienie dwudziestu afgańskich żołnierzy. To pierwszy krok do uwolnienia około sześciu tysięcy talibów przetrzymywanych przez władze w Kabulu. Wymiana więźniów jest jednym z elementów porozumienia pokojowego zawartego pod koniec lutego między Stanami Zjednoczonymi i afgańskimi talibami. Porozumienie to ma otworzyć drogę do zakończenia trwającej od blisko dziewiętnastu lat wojny domowej w Afganistanie i do pokoju w tym kraju. Tymczasem w Afganistanie wciąż dochodzi do ataków. Jeden z nich miał miejsce końcem marca na świątynię Sikhów w Kabulu. Zginęło wtedy dwadzieścia pięć osób. Do zamachu przyznało się tak zwane Państwo Islamskie w Afganistanie. W ostatnim czasie to już trzeci tak duży atak islamskich ekstremistów.